Wziąłem takie wyzwanie sobie, czy zapuszczę te włosy i jestem w szoku, bo e, tyle komplementów, ile słyszę na temat moich włosów, to naprawdę chyba w życiu nie słyszałem. I tego też jak wyglądam, bo e, no, mnóstwo osób mówi mi, że e, Qczaj, wyprzystojniałeś. <laughs> Dziękuję. <laughs> Myślę, że to jest wszystko. E, myślę, że to, co jest w środku, teraz po prostu e, e, odzwierciedla to na zewnątrz.
No, ale dłuższe włosy wymagają więcej uwagi. Pewnie musisz teraz więcej czasu poświęcać na to, żeby to wszystko ogarnąć.
Kochana, jestem fryzjerem z dziesięcioletnim stażem. dziesięć lat pracowałem w zawodzie fryzjera. Jeździłem, latałem do Vidala Sassoona, do Włoch się szkolić, więc ja mam fach w ręku. Jakby mi ktoś teraz powiedział, czy, czy mógłbym robić coś innego, to bez żadnego problemu mógłbym złapać za nożyczki, farbę do włosów mieszać i, i, i to zrobić. Więc dla mnie teraz, ja zawsze marzyłem, żeby mieć długie włosy. Jako mały chłopiec marzyłem, żeby być dziewczynką. To już, to, to już chcę być chłopcem, ale z długimi włosami. Więc zawsze zakładałem jakieś takie, pamiętam, rajst, o, rajstopy i udawałem, że mam, że mam włosy. To teraz y, mam po prostu dłuższe włosy i uwielbiam o nie dbać w ogóle. Y, mam taką frajdę z tego czesania, wyczesywania. No myślę, że to też będzie jakąś część mojego kontentu, żeby pokazać y, ludziom, jak można dbać też o włosy.
Do jakiej długości zapuszczasz?
Dotąd chcę zapuścić. Takie naprawdę, no myślę, że dotąd. Takie, żeby móc yy, przeczesać niczym, jak to dziewczyny ostatnio mnie porównują do tego, do Massimo z trzystu sześćdziesięciu pięciu dni, to ja żeby tak przeczesać, zrobić takie oczko. No chciałbym dotąd zapuścić i myślę, że mi się to uda. Ja wiesz, wcześniej miałem problem z tym, że miałem zakola yy, po prostu, ale zrobiłem przeszczep. Zrobiłem przeszczep włosów yy, i yy, te zakola, teraz nie mam tych zakoli i dzięki temu mogę mieć yy, włosy. Zrobiłem to, bo mnie, wiesz co, wyprowadzałem mnie z równowagi włosy, jak robiłem program i włosy mi stawały w dęba i myślałem o tym, że mi widać zakola. I nie lubiłem tego w sobie. A ja uważam, że jeśli coś można zmienić, jak się czegoś nie lubi, to czemu tego nie zrobić?
A polecasz to? Ten przeszczep był trudnym zabiegiem? Długo się zastanawiałeś?
Ja się w ogóle nie zastanawiałem. Bardziej, yy, bardziej musiałem sobie to wbić w ramy czasowe, bo nie mogłem wtedy sobie opalać głowy, nie mogłem, no, wiele rzeczy było, yy, musiałem to tak, yy, tak wbić w ramy czasowe, żeby wtedy nie pracować. I wtedy akurat zamknąłem się w ośrodku terapeutycznym na miesiąc, e, bez internetu, bez Instagrama i Facebooka, bo to było rok temu. I to było najlepsze, co dla siebie zrobiłem.